Punkt, ty.
Gary, come on, quick.
Jadą kurwy taborami, laj, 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 laj. O, widzę, widzę.
Pojechali w chuj.
Oh, I'm not there.
Jebaj kurwa kierowcę tam.
Kilo.
Czekaj, bo mi spierdala gdzieś kurwa za te krze... krzoki.
Not Delta, Kilo. To Delta.
Nie trafię tu kurwa kierowcy.
Can we get a tank at three, please?
Oznaczyłem, że tam pojazd wroga pojechał, nie?
Ja.
Nic więcej nie zrobię.
Thank you.
Ej, jadą w naszą stronę, pa.
O, zawracają?
Kierowca dostał.
To nasz!
Wie kann man denn so scheiße sein, Alter?
Kurwa! No nie gadaj, ty mi każesz do niego strzelać, kurwa.
To był nasz! Ja pierdolę, Dawid mnie odjebał.
Toś nasi już mnie drugi raz odjebali.
To nasza ekipa była, kumasz?
Da Vorräte aufbehalten für den Tiger.
Kurwa, co wy odpierdalacie? Co za szajbusy, nie?
Zabiliście naszego dowódcę. Lekarz.
No ta, to myśleliśmy, że to wróg.
Kurwa, sorry chłopaki, bo mi kazał strzelać, mówi, że samochód jedzie.
Kurwa! Chłopie! Ja sobie jadę.
Kurwa.
Dobra, któryś chce dostać dzbana roku, nie?
Patrzę, patrzę na...
Panowie.
Patrzę na chłopa, który siedzi naprzeciwko mnie, a mu twarz rozerwało waszym pociskiem.
Możemy dać nową, możemy dać nową rang rangę na Discordzie, dzban roku, kurwa, nie?
Ähm, macht jemand Garnison auf Sankt Marie de Mont?
I dzban roku lekarz, nie?
Ale
Naprawdę, kurwa.
Ja,
co wy kurwa samochodami
Naprawdę.
wir sagen das die ganze Zeit, aber keiner baut.
jeździcie, na pieszo zapierdalać, kurwa.
Co kurwa, pani komunista
Sorry.
Wyjeżdżam sobie.
jesteś, kurwa, że mam z piechotą... No.
Sorry, kurwa.
Dobra panowie, następnym razem będziemy uprzedzać, będziemy oddawali strzały ostrzegawcze.
Mach ich das gleich, wenn ich bin auf, auf Sankt Marie de Mont.
Das ist gut, danke.
Okay.
Ja się jeszcze cieszyłem, że zawracał, kurwa.
Ich brauche zwei Minuten, ich,
Bez kitu było.
ich habe
Dlaczego?
Oj,
Żyj,
dreihundert Meter dafür.
bany.
Odjebał kurwa tam Archiego, nie?
To, to...
Wracają, to dawaj, ja też tam zacząłem walić, jak jebnięty do nich.
O kurwa, co się odjebało. Ej, dawaj, szukamy tu jakiegoś punktu. Dawaj może tutaj, ty.
Dobra, chodź, chodź.
Immer noch keine Garnison hier.
Dobry wieczór.
Leck mich am Arsch.
Co tam się odpierdoliło, nie?
Siema, siema.
zweihundert Meter, Alter.
Lima, place fucking Gani on your position.
No co jest?
Nice, now.
Jetzt steht eine.
Ja.
Halleluja.
Besser ist es auch.
Strzelaj.
Strzela coś tu.
Lange gedauert.
Gdzieś tu chyba. Tam?
Ich baue unter direkt noch auf der Straße noch eine. Wenn wir noch einen Safe Spot haben.
O kurwa.
Z tyłu, z tyłu, za czołgiem.
Tam czołg jest, pa.
Z tyłu za czołgiem się chowa, ty, patrz.
Prawa, lewa, gdzie on jest?
Po prawej stronie ulicy.
Aha, czekaj, szukam go.
W który leży w tych, w szaczorach.
Don't shoot!
O, wyje... Tam jest, tam jest, tam jest. Przebieg na lewo.
Dobra, szukamy go cwela.
Powinien wyjść po twojej stronie. Za krzakami.
Czekam na niego. Idzie.
Pięknie, pozamiatany.
Dostał.
Elegancko.
Jeszcze jeden jest.
Zmasakrowany.
Tu. O kurwa, zdjął mnie. Z boku mojej. Po drugiej stronie też jest. Po dwóch stronach są.
Pa, waliłem do niego, kurwa. Prawie, minimalnie, nie?
Dobrze.
A, nie mamy opika, panie.
Kurwa, nie mamy szczęścia. Mamy, ty. Nie jest tak daleko, dawaj.
No dobra, dobra. Podbijamy tam z powrotem, nie?
Czy może na ten garnizonowy nasz? A nie, dobra.
Lecimy z powrotem na to pole, wykosimy te kurewki.
Mhm.
Steig oben drauf auf den L K W und leg dich hin.
Aber du bist es.
Ja, ja, ja.
Ja.
Steig oben drauf. Und hinlegen.
Jo, perfekt.
Wenn du bereit bist, sag.
Jo.
Geht's?
Passt.
Hä?
Okay. So, ich bin direkt gestorben.
Idziemy, dobrze idziemy? Dobrze idziemy, nie? W tym kierunku.
Du oder was?
Alles gut. Ja.
Czekaj,
Alles gut.
No właśnie, no dobrze, dobrze, tylko...
tamtędy przyjdziemy. Nie, te drzwi są, kurwa.
Ich kann ja direkt wieder das bauen. Ist ja gar nicht direkt daneben.
Za tobą trzeba, no.
Ha- haben die das gepatcht jetzt?
Scheint so.
Tu przejdziemy.
Obwohl eigentlich dumm, weil in echt wird's ja auch gehen. Kannst ja auch Upgrade draufsetzen, wenn man will.
No co masz pierwszy patrz?
No i dostałem, kurwa, za plecami.
O kurwa.
Czyli po twojej lewej. A jak się odkręcisz na mojego trupa, to po prawej.
Leży. Mam go, mam go, mam go. Zajebałem go. Skąd te kurewki się tu wzięły, nie? To była ta menda z pola chyba, nie?
Alter, sind hier viele Supply Trucks. Schau dir das mal an.
Nie no, trzeba się skupić jakoś, kurwa, bo... Na razie to po prostu wygramy. Weź postaw gdzieś opika, jak przeżyjesz.
Czekaj, czekaj. Połyskałem to przy drodze wyjebane.
Stawiaj gdziekolwiek, no i tak go zaraz zmienimy, nie?
Tak, dawaj, dawaj.
Zagrożony jest, masz wroga w pobliżu.
Kurwa, no zajebamy. Na plecach mieli.
Alter, warum schmeißen die sich genau vor mein...
No to czołg nasz jeździ, kurwa, i
No i...
Was Idioten sind.
co, nie widzą nas?
Tak. Ja idę na opika, zobaczymy, co się stanie.
Ja.
No tam koło tych krzaków był, kurwa, ale nie powiem ci, bo nie widzę twojego ekranu, nie?
Äh, muss aufpassen auf mein, mein Menschen. Ne?
Widzę skurwysynów.
Ja, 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 aber die schmeißen sich vor meinen L K W. Und die bauen hier so bescheuert zu, da ist doch noch ein Loch drin hier.
Ale nie ustrzelę nic teraz. Tam są gdzieś.
Ja, das weiß ich, das weißt du,
Schau dir das an hier.
Na krótko
ne?
Zmieniam pozycję, bo...
koło Pika też byli.
O kurwa, ty koło pi... No właśnie. Tylko się ruszysz do przodu, od razu ci odpierdala cwel jebany.
Pa, bez kitu, no kurwa. A nasz gościu koło krzaków tam obok niego, kumasz?
Absolut geil, wie alles zugebaut ist.
No pierdolę.
Ale gramy z Mongołami,
War ich.
Nee,
Nie no to...
ja pierdolę.
aber das ist, da sind noch zu viele Löcher drin.
Nie, tutaj to nie pogramy, bo taką kurwa kupę robimy, że szok. Dawaj do środka na punkt.
Dobra, dobra.
Z punktu będziemy z jakiegoś budynku napierdalać najwyżej, bo tak to kurwa. Chuj do patyce.
Ta, no trzeba, trzeba, trzeba.
Uh, Hotel Squad Leader, can you build the Garni up there? In your position?
Bo ja to kurwa chyba czterech tylko ustrzeliłem w tej rozgrywce, to nawet się nie będę chwalił.
<laughs> Vergiss es, der verpisst sich.
A komander chce garnizon zostawić tam, gdzie my przed chwilą tylko byliśmy.
<laughs> Der rennt weiter.
Jo.
Ja, ist geil.
Ty, to jest ten kościół, kurwa, to dawaj.
Co, ten pit, kurwa?
Ich hasse das, wenn man
<laughs>
Eo.
nur
Ja, wenn die nicht explodieren.
Już tam idę na tą wieżę w pizdu.
komischen Leuten spielt.
Tak, ale śledź, ja to
Na samą górę.
Kommt Menschen von Seite
polatam na dole, nie?
Aha.
ähm, A A.
Czekaj, oni włazili od tej strony w ogóle. Z tej strony gdzieś łazili, to idę tam.
Zaraz zobaczę.
Äh, was, was kostet vor, äh, ein Tiger?
Ale tu chłopaki odjebali kawał dobrej roboty, kurwa, z tym budowaniem bez kitu.
Äh, sechshundert.
Kannst du mir vielleicht hier aufheben dann? Ich würde jetzt noch einmal Vorräte bringen und dann würde ich Tiger haben wollen, wenn es geht.
Ja, ich habe einen in äh,
Skąd te kurwy idą?
Na warte, noch, noch,
einer Minute maximal.
Ej, czekaj.
noch nicht, noch nicht, noch nicht, noch nicht.
Podnoszę ty.
Ja, alles gut, aber ich habe ihn schon dann. Ich baue den auf. Dann geht die Runde noch.
Oh, scheiße. Okay, die sind hinten.
Wyjebałem ich dwóch tam.
Da, wo der Supply Truck auf der Straße ist, die greifen jetzt von hinten an.
Od trzysta dziesięć.
Tutaj gdzieś, kurwa.
Ah, hier hinten, ne?
Ale tu nic nie widzę, kurwa.
Ja, wenn's ginge, rechts.
Wow, granat, serio? Skąd ten granat się tu wziął? Chyba na, na przypał ktoś rzucił, kurde, i akurat na niego wlazłem.
Jo, geht.
Opika mogę dać, to szybciej byśmy się odrodzili, nie?
Steht.
Ale to już chuj.
Danke dir.
thirty seconds.
Jo, kein Ding.
No to chyba zajdę z tej kurwa góry.
Okay.
Z tej wieży?
Bo to jest... Nie, tu nic nie widać.
Hmm, come on, come on.
Wieder einsteigen.
No wiesz, jak tu jest ich tyle naćpanych w środku, to oni nawet nie dojdą do tego, wiesz, za te mury, które ja kurwa widzę, nie?
<laughs> No to, to. To dawaj, próbujemy jakoś tam ich, wiesz, takie wypady będziemy robili. Totalnie wroga.
No idę.
Jak ja postawię opika, żebyśmy szybciej mogli się odrodzić. Ci idę.
A poczekaj, może.
Ja, ja, ich bin...
O, to, to, to.
Äh, Vorräte? Nein. Ich wurde aus dem L K W rausgeschossen.
O, dziecka widzę.
Oni z tej strony włazili też, nie?
Dann kann ich denn den Panzer haben? So, den müsst ihr ja, hä?
No dobra, to mają obstawione elegancko. Kurwy, nawet nie podejdę. O, jest idiot.
No kurwa, dym tu jest rzucony, gówno widać.
Czekaj, jestem obok ciebie.
Ty, trafiłem coś, było słychać te rozrywane mięcho.
Ładnie, ja też na pałę strzelam.
Macie kurwy granaty.
Te, aż rzucę.
A to nasz ziomek tak przyszedł. Ło, ale typa wyjebało.
Banie dostałem, ty. Nie, to coś nie mam szczęścia do tej gry.
Dostałeś granatem.
Nie, banie dostałem centralnie przez dym.
A.
Kurwa, no banie, żeby dostać przez dym, to już trzeba być kurwa upośledzonym.
<laughs> Kurwa, oni tak tutaj obudowali wszystko, że nie wyjdziemy stąd nawet. Kumasz?
No ja już wychodzę tyłem, kurwa.
Jak ty?
Zobaczę co... No tyłem. O kurwa, czołg tu jedzie z tyłu.
Oznacz, oznacz, pokaż na mapie.
Nie wiem tylko, czy to nasz. A nie, to nasz, bo tygrys, dobra. A za tygrysem biegnie chłopek.
Dobra, dobra. A tygrys to nasz? Na pewno? My Niemcami gramy.
My Niemcami napierdalamy.
No.
Uratowałem mu dupę, kurwa, ty, bo klient dostał strzała.
A, ciśniemy tam, kurwa.
Als ob können Supplies einfach verschwinden?
Wiem gdzie teraz, ale to na lewo pójdą wchodzimy.
Siema!
Eigentlich nicht, oder?
<laughs> Dokładnie.
Do klientów, ty kurwa Polacy jeżdżą tym. A to nasz jedzie, dobra. No też naszego zajebali.
No, walił ktoś tam z przodu.
A, a tutaj kurwa. Dobra.
Kurwa, pa, będę w, w domku jest, w domku jest. Kurwa, dwóch, mordzia dwóch.
Herr Hansen, bist du noch da? Nee, ne?
Patrzę na drzwi. Koło mojego trupa. Jeba ich, jeba ich kurwów, są tu, są tu.
Jeden nie żyje?
O.
A, drugi mnie zabił, ale akcja była niezła.
No wiem, ale się kurczę przestraszyłem, tak mi wyskoczył akurat. Ty, mój mnie zajebał, ty kurwo pierdolona. Rol jakiś mnie zabił.
Halo, halo.
Co jest, Dziucek? mister Dziucek, what's up? Dobra, Dziucek chyba coś sprawdza tylko, czy mu działa, czy nie działa. Gdzie to od tyłu wychodziliśmy, mordzia? Gdzie to było?
No to było tędy chyba.
Fuck.
Czekaj, zaraz ci powiem. Ty, ale to ja nie wiem, bo to tak wyglądało, jakbyśmy znowu z naszymi walczyli, a to oni mieli angielskie mundury, kurwa.
Tam są gdzieś, tam gdzieś to będą za tym dymem, kurwa będą.
No albo coś się... Kurwa, chcę stąd wyjść, a nie mogę.
Tu nic nie widać, stary, nic kompletnie.
No ile tam do ciebie, kurwa, powoli.
Uważaj, bo granat. Kurwa, granat.
Kurwa, toś tu nic nie widać.
Granat, kurwa. Non stop granat koło mnie ląduje, nie? A to chyba dym jest.
You want to go uh, to the church?
Pa, jest tam menda, dobra, dym się przerzedza, możesz napierdalać do nich.
No.
Uh, yeah, no.
Są na ulicy.
I want to go into over here, fields, to build a new
Czekaj.
Okay.
Garni up, uh, as, as backup.
Muszę skoczyć do sklepu, kurwa, po chleb. Nie chce mi się, jak ja pierdolę, nie? Ja chyba nie mam wyjścia.
Can you uh, make a
O, to nieźle.
marker, please? For drop off?
Supply, yeah, supply is there. Oh, yeah, I can. What? Where are you? Yeah, I can.
Ja pierdolę.
Yeah, thank you, nice, thank you.
O nie, o nie, o nie, o nie.
You're welcome.
To ja ten Michael to od nas jest?
Ta, no. Grał z nami parę razy.
Guys, I need some ammo.
A czemu?
Czy tak się pytam tak?
No enemies in this field.
Okej.
No, chodzi tu właśnie.
A cię granatem wyjebali. Oni wychodzą od południowej, od północnej strony, nie? Masz tego, no.
Tak.
Mhm.
Nalot albo ładunek. A to jest nasz tygrys. Dobra.
No kurwa, znowu ten pajac mnie zabił, nie? No co za menda pierdolona.
Ej, tu jest koleś.
Mój ziomek mnie zabił, kurwa, znowu, ten sam. Dwa razy pod rząd.
Tu kolesie idą.
Oznacz, oznacz.
Oznaczone jest. Tu z tej mojej strony.
Tam od przodu, kurwa. Idę, idę.
Ale tu, tu nie przejdą, tu są takie kurwa bramy, że nie ma chuja, żeby przeszli.
Ale oblężenie. Ja.
<laughs> Oblężenie.
Bo z każdej strony, gdzie ten, nie podejdziesz do krańca punktu, tam napierdalają, nie?
Mhm.
Fajnie się gra, tylko żeby nasi nas nie zabijali, to by było fajnie, nie?
No to byś...
Są w tym dymie, kurwy jebane, tam gdzie patrzysz. Patrz.
O, ale mi wyjebał.
Czwarty raz pod rząd zginąłem od granatu, nie?
Oni gdzieś pod murem muszą być na blisko, jak granaty to, to rzucają.
Mhm, mhm. Oni są za tym dymem zaraz. Tam w uliczce, tam czołg na, na, na czołg stoi.
Ty, ja, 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 to, ja to bym uderzył tu kurwa na lewo mapę i hop przed takim łukiem i tam z boku dopierdalał. Spróbuję, może się uda, bo nie ma co się tu z nimi kurwa cackać. Czekaj, zaraz zobaczymy, poczekaj.
Jak padnę, to tam polecę z tego, nie?
No i, i tam gdzieś, w tamtym kierunku byśmy wyszli.
No pewnie, pewnie. Gdzieś tutaj, nie? W tę stronę.
Bo to kurwa są takie mury pobudowane, że to tego kurwa się nie da przejść, ty. No zobacz, to ja tu nigdzie nie mogę wejść, kurwa.
No to jak padniemy, to zrobimy tak jak mówisz, no bez kitu. Z boku i tam będziemy napierdalać.
No kurwa, tak tu zabudowali.
O, ale dostałem w czapkę. Dobra, idę na środkowy garnizon i tamten, nie? Tak, i będziemy...
Dobra, wyszedłem, ty.
Jak wylazłeś stamtąd?
Wy, wyszedłem jakoś, ty.
Jebaniutki. Ja idę, będę kombinował tam od boku, od tyłu jakoś, nie?
No ja tak samo właśnie.
O, mamy autko, elegancko, kurwa, fajnie. Już tam zapierdalam. Silnik jest, jest, dobra. Jadę w tym kierunku gdzieś mniej więcej.
Ale wszedłem w taki punkt, że to ja kurwa w ogóle stąd wyjść nie mogę. Czekaj, może tędy.
Ale laguje, no bez kitu.
Dobra, teraz może się uda. Ara, może stąd wyjdę, kurwa. Jakoś pojebane. To ci przeskakuj, kurwa, szmatę te murki.
Äh, Kommandant, bist du noch da?
Jo.
Kannst du in der Nähe vom Tiger Vorräte runterschmeißen? Die haben hier volles Loch reingesprengt.
Ja, kommt sofort.
Weil die werden dann wieder Stacheldraht bauen.
Co tam zaznaczyłeś?
A tak, y, patrzę, punkty orientacyjne, żebym wiedział, gdzie jechać, wiesz? Jadę samochodem i tam od boku zaraz garnizon postawię.
Jak tu taki, taki ogromny łuk trzeba zrobić, żeby stąd wyjść, to możesz podjechać, kurwa, samochodem, że to jest, kurwa, masakra, nie?
Tak. Czekaj, ja ci <clears throat> postawię ci opika, weź się wpierdol tam na nich
O, ty.
Und die Gegner haben jetzt bei uns Vorräte hingeschmissen.
zaraz. Będziemy kombinować.
Tak, na razie jedź, na razie jedź, bo kurwa, dostałem chuj wie skąd, ty.
Dobra, czekaj, stawiam.
Koleś siedział tu za murem, ty.
Stawiam opikę.
Pierdolony.
Wir sind da.
Dobra, dawaj na opik i podbije, podbijemy sobie z buta już, nie?
Ups.
Mamy dobrą miejscówkę w miarę. Jak nie, to a- auto mamy obok, nie?
Czekaj, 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 już idę. No jestem na tym, na opiku.
No, we don't lose.
I dawaj tam im kurwa na to linię wroga aż jedź, na G kurwa siedem, gdzieś tam jedź, nie?
Ach, schon wieder.
A, tutaj aż.
Dawaj.
Dobra. Siadamy, no.
Jak zmienić pozycję? Jak zmienić pozycję? Czy mam jechać?
Jedź, jedź. Jedź, jedź. G siedem już się oznaczam jeszcze raz, tutaj.
Czekaj. To czy... Tu gdzieś wykręcam, nie? Na razie, żeby się nie wiebać.
No pewnie. Prosto, prosto, prosto jedź. Czekaj, patrzę mapkę. O kurwa, już walą?
Kurwa, ktoś pruje. Dobra, dawaj przez te kurwa pola.
Chuj w dupę, z tyłu, za, za nami był.
Tu jedziemy, kurwa.
Ale się teleportujemy, no nie wierzę, nie?
Ja, warum verlieren wir? Check ich nicht.
No.
Fighten die noch crazy.
Ty, trzynastu mam upierdolonych już. Tam przez ten dym chyba jak waliłem, to paru zabiłem, wiesz? Tam na punkcie.
No to ładnie, to masz więcej niż ja. Elegancko. Ej, a co byś powiedział na ten bunkier, jakbyśmy się wybali?
Tu, do bunkra? No dobra, śmiało. Tutaj dia. W sumie zatrzymać się już po...
Je, ja bym już, to, ja bym tu już wysiadał.
Ta.
No wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj z tej kurwa lochy. Uważaj tylko na ulicach. Postaw gdzieś tu opika w krzakach, może patrz, tu jest te takie siano.
Na razie nie mogę jeszcze, bo dopiero siadałem, nie? trzydzieści sekund.
No to tu gdzieś, nie?
Mhm.
Idę na ten budynek jak coś.
No spoko, spoko, ja to przeczekam i postawię opik, nie?
Dobra, ja tu popatrzę, co tu widać z tego budynku w ogóle.
Pewnie, pewnie.
Na razie tu niby jest cisza. No, tu można wejść na górę. O, ja ci powiem, czy coś tu widzę, kurwa. Gówno tam widać, kurwa.
No widzisz. Dobra, opik postawiony tam w polu i lecimy.
Co, to nic nie widać. W którą stronę?
W stronę punktu bym poszedł. W tym kierunku, nie? Oni tam, wiesz, blisko będą mieli garnizony i opiki, nie? To jest niemożliwe, że oni bez przerwy tak ciężkie oblężenie prowadzą, nie?
Dobra, idziemy.
Muszą mieć blisko opiki. Spróbujemy im te opiki po prostu i garnizony, nie?
No mają tu gdzieś. No poczekajmy, spójrzmy na mapę. No kurwa, gdzieś tu muszą mieć na pewno w pobliżu. Na tym cmentarzu może, kurwa, nie?
Tak, no, no. No wiem, że na pewno... <clears throat> Czekaj, stawiam na to, że tutaj z tej strony będą mieli opika. Tam gdzieś.
Dobra, zaraz zobaczymy.
No tam od prawej strasznie przyciskali, nie?
Podejdziemy. Coś strzela tu w tym kierunku moim.
Tak.
Dobra, powoli. Powoli.
Dawaj, na te domki się wpierdolamy za nami. Wchodzimy w te domy.
Tu?
Tak, wchodzimy w to, no.
Czekaj, ja zerknę na pole, czy tu kurwa czasem czego nie ma. A, nic nie widzę. Jak tam?
Czysto. Chodź, chodź. On z prawej za siebie. Kurwa.
O kurwa.
Skąd to?
Tu jest jakiś czołg albo coś. Czekaj, zaraz ci powiem, wejdę do...
Miejsca, miejsca. Dobra.
Tu coś jebie, kurwa, czekaj, zaraz zobaczymy. Tu jakiś wrak stoi, ale nie wiem, czy to wrak z mapy, czy teraz go rozjebali. Czekaj, wejdę wyżej, zobaczę.
Widzę typków, tam biegają przed nami, no. Tutaj biegają.
Ja nic nie widzę tutaj.
Ale im plecy zrobiliśmy, stary, to jest piękne, nie? Czekaj, postawi, postawi tu opika, nie?
No uważaj, uważaj. Gdzieś da...
Kurwa, no nasz mnie zabił, ja pierdolę, nie?
Kurwa.
Jak mnie nie, jak ja nie lubię tych skurwysynów. Piąty raz ten sam typ mnie zabił, kurwa, granatem, nie? Piąty raz ten sam, ten sam typ, ta, w ten sam sposób, no kurwa.
No to ja nie wiem, kurwa.
A już opika miałem stawiać, nie?
No wiem właśnie.
<clears throat>
Dawaj trochę dalej pójdziemy może. Tu gdzieś, kurwa, może.
To ty może byś tak krążył dookoła, szukał sobie miejsca, a ja będę tam, wiesz, od tyłu im podjazdy robił, nie?
No krążę, krążę, szukam właśnie. Zobaczę jak tu jest, nie?
A ja tam lecę już opika postawić gdzieś bliżej.
Żeby tu zaraz nie, nie odjebali gdzieś, nie?
Mhm.
A to skoczę z ciekawości na ten cmentarz zajrzę, nie? Bo tu już słyszę strzały na blisko gdzieś koło mnie. Czekaj.
Ja też biegnę do ciebie, widzę te domki.
Tu jest garnizon. Idę go rozmontować.
Pewnie, pewnie, pilnuj.
Chyba że chcesz, to chodź dobieg, dobiegnij i mnie będziesz osłaniał, bo to jest wszystko na blisko.
Kawałek drogi mam, ale jak poczekasz chwilę, no to dam radę. No tak myślałem, że właśnie od prawej strony mapy będą mieli, bo oni od prawej tam podbijali, wiesz, przez ten budynek, pamiętasz? Jak jest budynku, no.
Czekaj, tylko gdzie on jest, kurwa? To ja gdzieś go... Gdzie ten garnizon, kurwa? Patrz, przed chwilą go widziałem i go nie wiem, gdzie on jest. O kurwa, chłop do mnie strzela.
Biegnę, mordzia, biegnę, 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 zapierdalam. Opika to bo... Nie postawię opika, bo już do mnie wali też. Kurwy syny pierdolone.
Dobra, opik postawiony.
No nie wiem, czy mnie za plecy nie zajdzie. Stawiaj opika, no. No ja tu mam grubo.
Postawiłem, postawiłem.
Nie wiem, czy za plecy nie będzie zachodził, czyli gdzieś, kurwa, po moim boku. Od twojej tam, kurwa, nie wiem.
No szukam go, szukam, czekaj.
Tam, tu biega koło mnie. Jest, kurwa, na wprost między nami centralnie, w naszej prostej linii jest.
Dobra, kumam. Komórek mam przed sobą, kurde, czekaj. Wyjdę za murku, to mu pierdolę.
Tu gdzieś, kurwa, jest. Zajebał mnie, stoi przy murku centralnie.
Leży.
Zajebiście.
Widzę te gary, dobra, idę po nie.
Ale nie wiem, gdzie tego... No idź po nie, idź. No ja idę na opika.
No masz tam opika niedaleko.
Kurwa mać, ale fart ty, że to się tak kurwa ułożyło, bo nas dwóch rozjebali, to już kutas wielki.
Dobra, rozmontowuję to. Pięknie, kurwa, o to chodzi. Dobra, szukamy teraz opików i te dalej, nie? Chodź w moją stronę, przegrupujemy się i podbijemy razem, nie?
Oni tu idą przez ulicę, biegną, ty kurwa, to jest jazda jak chuj.
To jebaj tam, jebaj tam. A właśnie dla, dlatego tam opika próbowałem stawiać, kurczę, wcześniej i ta menda jebnięta mnie pierdolnęła te granaty, nie?
Oni tu mają też gdzieś opika, albo coś.
Tam, widzę, widzę.
Uważaj, tutaj mają, nie?
Kurwa, trafi mnie jebany.
Bo oni centralnie gdzieś stąd tu wybiegali.
Ta, ale stary, pięciu tam upierdoliłem, nie? I ostatni mnie zabił. Trzymaj pozycję, zaraz podbiegnę do ciebie, to mnie naprowadzisz, a to podbiję, nie?
Dawaj, bo oni się zaraz skapną, skąd dostają. Gdzieś tu stąd wybiegają, nie?
Tak, wiem, wiem.
Z prawej strony. Wbijaj się tam do nich. Gdzieś tu, kurwa, gdzieś tutaj.
Czekaj, czekaj.
Gdzie ty idziesz? Czekaj, ładuję.
Dobra.
No, gdzieś tam, gdzieś tam uważaj.
Jebaj do nich, jebaj. Mam dwóch.
Nie widzę ich, nie widzę ich. A tu jest opik gdzieś w tych krzakach chyba, co? Pięknie tam wjeżdżasz, kurwa.
O kurwa, jeszcze przeładowuję. Ja pierdolę, panie, ile ich tam jest, nie?
Dobra, uciekaj, uciekaj stamtąd, uciekaj do mnie, ja granata im rzucam, kurwą. Uciekaj stamtąd, uciekaj.
Śmiało, ja poprawię, po, po, poprawię.
Wyjebało typa na bank.
Ej, tu jest, tu jest, tu jest na rogu, na moim trupie, uważaj. Bo oni tu przez krzaki mogą przejść. Oni już wiedzą, gdzie jesteśmy mniej więcej.
Oni tu mają ten wóz, kurwa, na który się odwracają.
Wyjebać ten... A kurwa, to trzeba go zaznaczyć. Albo powiedz do nich, że, że zaznaczymy im, żeby dali znać, żeby ten nasz powiedział, nie?
Oznaczyłem. Kurwa, Archie, oznaczyłem właśnie pojazd i to jest pojazd, na którym oni się spawnią, nie?
Że tu nie naszej pozycji jest. Ej, dobra, idzie na nasz opik, kurwa, trzeba szybko się wypierdalać stamtąd. pięć sekund mam, a ty?
Patrz na mapkę, słyszysz? Archie, weź tam przetłumacz do tych Mongołów, żeby ten... Żeby rozjebali ten pojazd tutaj, bo my potrzebujemy tu pepanca.
sto metrów.
Tak, to jest zaraz ten, my im plecy zrobiliśmy i oni tu mają pojazd, na którym się odradzają,
On...
Dawaj na opika i do tyłu, ej, słyszysz mnie?
nie?
Auf Ping D ist, ist um, ein Respawn
Bo tu oni zaraz się wpierdolą.
Dobra, powiedziałem.
Już się wpierdalają.
ähm, L K W. Das muss, das muss schossen.
Wpierdalają się do opika, uważaj. Jeden może być na opiku, uważaj jak coś.
Markiert.
Tak, są blisko, są blisko, no.
Ta, już biega, tam widzę.
Powiedziałem im lekarzu.
Tu jest, kurwa. Dawaj na opika, na hardcora, trzeba ich zajebać.
To jest, to jest. Czekaj, bo tu słucham, co Archie gada. <clears throat> Dobra, elegancko, dzięki mordzia.
Po lewej twojej od budynku będzie zaraz, za budynkiem uważaj.
Leży.
Dobra, dostał. Pięknie. O kurwa, to nasz, zajebałem chyba naszego.
And outpost is right.
O, ja dostałem z bazuki.
G G guys.
Okay.
Ładnie poszło, kurwa, miazgę tu urządziliśmy, nie? Zaraz ci powiem, ile killi najebałem z masakra.
No, o kurwa, no. Ktoś
Kurwa, ale to było dobrze zabudowane.